Siemanko widzowie, z tej strony Miłosz i dzisiaj będziemy sobie znowu grali z Maćkiem.
Elo.
No i oczywiście gramy skrzydłowego, próbujemy Maćkowi wbić złoto 2. No i też szukamy cheaterów, by zrobić serię z Overwatcha, która za niedługo będzie na kanale. Dlatego subskrybujcie z dzwonkiem.
No. Niestety na moim kanale nie będzie tej serii, bo jest tylko u Miłosza, ale zostawię wam link w opisie, żebyście mogli sobie wejść do Miłosza.
No i oczywiście kto będzie zna? No i oczywiście kto będzie ze mną na Overwatchu? Maciek! Bo on też się zna dużo.
Ja będę.
On ma więcej godzin w CS-ie niż ja.
Tak, ja wam nawet mogę pokazać, ile ja mam godzin w sensie.
I co, powtórka z tamtego filmu, że ja będę nawet lepszy od ciebie? Czy będzie tak jak normalnie, że mam Zeza Ultra Mega Hiper Duper Pro i nic nie trafia, a ty jak zawsze będziesz miał staty 40 0 0.
Oczywiście, że ja cię wykieruję, bo jakby inaczej, nie?
Czaisz kogoś wykierować o jeden damage. Ach.
Ja mam prawie...
Na turniejowym ten.
Mam... No.
Czaisz na turniejowym kogoś wykierować, ktoś się założy, że jeżeli będziesz kierować, to ci da kosę, co nie? I wykierować o jeden damage.
Bo Nejden zadaje ci jeden. Pozdro.
Dobra. Ojejku, ej, co to za taktyki? Ja myślałam, że on będzie plantować.
Co jest? Też.
Albo on dał swojemu koledze.
Dziwnie grają. Ej, ale dziwnie grają, nie? Jest?
Jest.
O, mamy widzowie.
Dobrze.
Ale to było dziwne, że jak on ciebie zabił, to od razu się spojrzał idealnie na mnie, nie?
Będzie Overwatch.
No, z tego zależy...
Tak więc jak będziemy ten lekko przegrywać, to zrobimy sobie Overwatcha.
Nie, to nie. Tak. Bo zawsze fajny to jest content, tak. I co jest?
O, jest! Jak on nie dostał tego, ja nie wiem. Jest okno. Dobrze.
Zabiłem okno. Masz pakę, chilluj. Oj. Dasz radę. Zrób to dla widzów, dla widzów.
Trafić go mam? Chyba.
No, heada. Daj heada. Albo w stópkę mu taki go zabij.
Co?
Wiesz. Mógł przejść.
Jo! Udało się!
Cześć, że w Famasie są dwa tryby?
Wiem.
Co?
Wiem o tym. Ej, ale ja przez mój opóźniony czas reakcji strzeliłem.
Ja o tym nie wiedziałem.
Kiedy strzeliłem, on się wychylił. To było takie szczęście. A nie, on dostał w ramię ode mnie.
Ej,
Z SSG.
dasz mi coś? Dasz mi coś?
Jasne.
Dropniesz mi tego Famasa? No dzięki. No i widzicie, widzowie, to jest koleżeństwo, a nie jak wasi fałszywi przyjaciele.
Że ci kupią AWP.
No właśnie. To jest prawdziwy kolega, który ci dropnie twoją broń. I widzicie, ja nawet o dużo nie prosiłem. O, a wupcia? Ja mam. Drugo Kamela, Fartelo.
Dostał.
Leży?
O!
Będzie przez smoka walił. Ej, dobra, on ma coś.
Rewatch, znaczy, o Jezu, Rewatch, Overwatch.
Overwatch.
Rewatch. Nie no, mamy nowego mema. Rewatch. <clears throat> Gram z Emki.
Ma dwa plus repy.
Nie wiem, ja się czuję lekko chory, dlatego gram z Emki. Nie, ja nie idę na małe. Ja nie pilnuję tych małych, ja się boję. To jest strefa zarażona. Patrz duże.
Ja ciebie, chłopie, nie słyszę, znaczy ja nie słyszę nawet dźwięków w grze, przez to, że ty poplasz o wszystkim. Elo?
Sorry, że cię walłem.
Ja wupa. Ej, dobra, on ma WH. 100% WH.
Będzie wiedział?
Jak on nie ma WH, to jestem papież.
Dobra, leci.
Widzowie. Reporcik, reportuj go.
Jasne.
To jest właśnie...
Nie ma problemu, kolego.
To jest każdy mecz nasz, widzowie, no. Widzicie, no my się staramy, a trafiamy na takich ludzi, a zaraz jakiś Jacuś się znajdzie w komentarzach, to nam napisze, ale przecież on był czysty, po co wy go zgłaszacie, on nie miał cheatów, po prostu się wcelowywał w miejscówki.
On jest po prostu dobry.
Ta, we mnie się tu, nice, zabijcie go! Tego chińskiego kolega. Jeden okno. Las okno jest. No, duże chyba idzie.
Małe może iść. Słyszysz? I ty masz dźwięki włączone? Nie, ty nie ma, ty grasz bez dźwięków, ja przysięgam.
Ale to byś mi mógł powiedzieć! To byś mi mógł powiedzieć, a nie słyszysz.
Ale ja myślałem, że ty zrozumiesz, słyszysz. Chłopie, ty nie wiem, czy ty grasz na odwróconych słuchawkach.
<laughs> Tak, żebyś wiedział.
Brat gra na odwróconych słuchawkach. Co ty? Ej, to ty otwarłeś?
Nie.
Ła!
Ej, tak szczerze to nie ja. Ej, chłop ma tego samego akacza co ja, tylko że ma na... O nie, nie, ja muszę tego wyrzucić akacza. Ponieś sobie go.
Masz AWP.
Ponieś na chwilę.
A? Jezus Maria.
<laughs> Spójrz na naklejki.
Ej, AWP, AWP, chłopie!
Oh my god, AW? Nie, ty będziesz tym grał?
No a jak? Ty myślisz, że ja takimi beznadziejnymi skinami ja nie gram? Chłopie, ja sam mam jakieś, chłopie, USP lejść na liście.
No ale te naklejki.
Co wygląda jakby było po przejściach. Dobrze. Ja tam smokuję i mam to gdzieś.
AWP, AWP. Ej, nie.
Ej, dobra, chłop ma coś.
<laughs> On też ma.
Instant. Jeden, drugi. Widzowie.
Akurat kiedy zrobiłeś sobie czeka.
Jak mi... Tak. Kiedy chciałem wziąć broń. Ej, zamiana?
Nie. Staram się być bogiem AWP jak ty.
Aha. Aha. Starasz się?
Tak.
No nie wiem, czy to wyjdzie.
Na cheatera!
<laughs> Dobra, teraz tego lepszego. On ma lepsze jakieś.
Pff, jeszcze nie do końca wychyliłem.
On ma lepsze. Nie może wiedzieć o mnie.
Okej. Czekaj.
Widział.
Dobrze.
On patrzał na mnie, widzowie.
No, on <laughs> patrzał, ale...
On ma WH. A że my 4-4 na gościach.
Ej, nie, teraz będzie ciężej, bo jesteśmy po terrorystach.
No właśnie wiem i oni będą jak nie wiem. Oni będą jak my na przykład nie wiem.
Oni se włączą cheaty na bunny hopa i dosłownie zanim my jeszcze wyjdziemy z okna, to oni będą już na małych i nam plecy robić.
Real. Jako chłop czujesz?
To gra z Digla! O!
Kto gra Digla? Skaczący zawodnik, ale kto gra Digla w pierwszej rundzie? No, cheaterzy, nie?
Widzowie, mamy dalsze, <laughs> no, podejrzenia. No możemy mieć podejrzenia, no nie powiedzcie nam, że nie możemy mieć podejrzeń. No widzowie, no widzicie, jakie to było perfidne?
Czekaj.
O!
Jest! No.
Dobrze, drugi silo, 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 silo on jest.
Chwila.
Leży.
Dobrze.
Łatwo z cheaterami. Gdzie są ci cheaterki? Gdzie, gdzie?
Nie kupuję hacza, szkoda Galila.
Ale Mosina. No. Ja nawet bym nie kupił.
Bo mój kolega jak tylko go stać, to... Ty masz print stream?
No a jak?
A nie, to jest jego. To nie twój.
<laughs> Ty masz.
A nie, dobra, smoknął mi chłop.
Uuuu. No i się podnieciłem, no i widzicie? Nie podniecajcie się za szybko.
<laughs> Nie, to było takie u. Nie, to było coś takiego uuu. <laughs> Nie no, ale wygrywamy z cheaterami, kurde.
A nie. Jak my to wygramy, widzowie, to napiszcie nam w komentarzach najlepsze duo to Maciek i ten Nil. O kurde! Oj, kolega dziwnie. Jeszcze bez tłumika. MK kupił MK z tłumikiem, żeby zagrać bez tłumików. Pozdro.
O, o. O. <laughs> Nie, jeszcze z auto szmaty. Jeszcze.
Dobra, dojeżdżamy, dojeżdżamy. P90, P90. Kup mi P90, proszę, proszę, proszę. Kup mi P90. Dziękuję. Skina nie mam za P90.
No, miałem, ale się wymieniłem na agenta, na Pirate Swap.
Jezus Maria. On wie, on wie, on wie. Dobrze, teraz. Auto. Jedziemy z tym auto. Auto kolega.
On chyba sobie...
Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Ty nie wygrasz przecież na auto. Auto rurka. Kucnij, kucnij. No łeb ci widać. Co ty się patrzysz? Co mu na nogi będziesz patrzeć? No, honor. Noob. Auto. Lewy.
You're mad. You're mad. <laughs> Jesteś zły. No ciekawe dlaczego osoba... Kurde, nie stać mnie. Sejwować? Auto szmatę?
Tak.
To gram bułeko z Diglem.
I martwi i ryby nie mają. Martwi ryby głosu nie mają. Pamiętaj. Jest! Zabiłem z tego z auto. Szujką rurką.
Oni we dwójkę chyba mają auto.
Oni mają we dwójkę? No nie no. We dwójkę robią dwójkę. Tak. Po headzie, po headzie, po headzie! On ma, nie wiem, 2 HP. Widzowie.
Jak on nie dostał? Gdzie ten pocisk poleciał?
Widzowie, 20 HP oficjalnie. Dosłownie, chłopu wydałem heada, 20 HP. Widzowie. Dobra, ty grasz auto, szurkę, rurkę. Ja zagram na Gewania. No na takich ziomków, które mają, chłopie, cheaty i grają jeszcze z tym.
Ja gram auto szczura.
Auto szurek.
Aha.
Oni we dwójkę to grają. Ile wy HP macie?
Dobra, gramy we dwójkę na geba. Dzień dobry, nazywam się Piotrusiek.
Tak mu napiszę. I co tam? Jak tam? Co tam, jak tam, kolego?
O.
Gdzie?
Rampa. Odwrót. Dobrze! Jest! Dobra, nara widzowie.